Każdy z nas, bez względu na miejsce, w którym obecnie się znajduje, jest na ścieżce życia. Ma w sobie nieograniczoną moc, by stworzyć rzeczywistość, jakiej pragnie. Ta idea jest sercem nauk Goddarda, niezwykłego nauczyciela duchowego, który przypomina nam, że to my jesteśmy twórcami naszego świata. Dziś chcę Was zainspirować, abyście uwierzyli w siłę swojej wyobraźni, poczuli moc swoich przekonań i zaczęli świadomie kształtować swoje życie. Goddard głosił, że wyobraźnia jest Bogiem w działaniu. Innymi słowy, to, co potrafimy sobie wyobrazić i to, w co potrafimy uwierzyć, może stać się rzeczywistością. Wyobraźnia to najpotężniejsze narzędzie, jakie posiadamy. To ona pozwala nam widzieć świat, jakiego jeszcze nie ma, ale który chcemy stworzyć. Wyobraźcie sobie, że chcecie osiągnąć nowy cel, na przykład zdobyć wymarzoną pracę. Zamiast myśleć o wszystkich trudnościach, jakie mogą się pojawić, wyobraźcie sobie siebie już w tej pracy. Zobaczcie siebie przy biurku, rozmawiających z kolegami, czujących satysfakcję z codziennych wyzwań. Początkowo może wydawać się to tylko marzeniem, ale Goddard uczył, że to wyobraźnia jest początkiem każdego sukcesu. Historia Tomasza Edisona, wynalazcy żarówki, jest przykładem na to, jak wyobraźnia może zmienić świat. Edison przez lata wyobrażał sobie świat, w którym ludzie mają elektryczne światło w swoich domach. Chociaż eksperymentował tysiące razy, za każdym razem, gdy jego próba kończyła się porażką, jego wizja pozostawała nienaruszona. Gdyby nie jego wyobraźnia i wiara, nigdy by tego nie dokonał. Innym przykładem jest historia Walta Disneya. Walt został zwolniony z pracy w gazecie za brak wyobraźni, ale wierzył w swoje marzenia. Wyobraził sobie świat pełen magii i zabaw, który dziś znamy jako Disneyland. Jego wizja, pomimo licznych trudności, stała się rzeczywistością dzięki jego wytrwałości i wierze w siłę wyobraźni. Drugą kluczową zasadą Goddarda jest przekonanie, że nasze przekonania kształtują nasz świat. Żadna zmiana w świecie zewnętrznym nie jest możliwa bez zmiany w świecie wewnętrznym. To, w co wierzysz, przyciągasz do siebie. Przykładem może być historia sportowców, którzy osiągają wybitne wyniki. Większość z nich podkreśla, że sukces zaczyna się w ich głowie. Wyobrażają sobie siebie, każdy ruch, każdą wygraną, zanim faktycznie staną na podium. Ich przekonanie o możliwości sukcesu jest kluczowe.
Wielu z nas zna historię Oprah Winfrey. Oprah, urodzona w ubóstwie, przez wiele lat zmagała się z poczuciem niskiej wartości. Jednak zmieniła swoje przekonania na temat samej siebie. Zaczęła widzieć siebie jako osobę, która może odnieść sukces i krok po kroku budowała swoje imperium medialne. Jej historia pokazuje, że zmiana przekonań może prowadzić do transformacji życia. Innym przykładem jest J.K. Rowling, autorki serii o Harrym Potterze. Przez lata zmagała się z trudnościami finansowymi i wieloma odrzuceniami swoich książek. Jednak wierzyła w swoją wizję i w to, że jej historia znajdzie odbiorców. Dziś jej książki są jednymi z najbardziej popularnych na świecie, a jej życie jest dowodem na moc przekonań. Goddard uczył, że samo wyobrażenie i przekonanie to za mało. Trzeba też podjąć działanie. Jednak te działania powinny być zgodne z naszymi wewnętrznymi przekonaniami i wizją. Wyobraźcie sobie, że chcecie założyć własną firmę. Wyobraźcie sobie jej sukces. Poczujcie, jak wygląda praca w niej. Ale następnie zacznijcie działać. Zaplanujcie kroki, które muszą zostać podjęte, a ta wizja stanie się rzeczywistością. Podjęcie działania jest tak samo jak sadzenie ziarna. Wymaga czasu i wysiłku, ale prowadzi do owoców. Steve Jobs, założyciel Apple, jest przykładem człowieka, który połączył wizję z działaniem. Jobs miał wizję komputerów, które zmieniają świat, ale nie poprzestał tylko na wizji. Działał, testował, projektował i inspirował innych, by zrealizować swoje marzenia. Podobnie Elon Musk, założyciel Tesli i SpaceX, miał swoją wizję świata, w którym samochody elektryczne są standardem, a ludzkość eksploruje kosmos. Dzięki swojej wyobraźni, wierze w sukces i konsekwentnemu działaniu osiągnął cele, które wielu osób uważało za niemożliwe. Goddard uczył, że wątpliwości są naturalne, ale nie powinny nas powstrzymywać. Ważne jest, by nie karmić swoich lęków i skupić się na swojej wizji. Strach to tylko przeszkoda, która może zostać pokonana dzięki wierze i działaniu. Przykładem jest historia Michaela Jordana, jednego z najwybitniejszych koszykarzy w historii. Jordan w trakcie swojej kariery ponosił wiele porażek, ale zawsze podkreślał, że każda porażka była dla niego lekcją. Zamiast obawiać się niepowodzeń, widział w nich szansę na rozwój. Podobna jest historia Helen Keller, która pomimo bycia głuchą i niewidomą osiągnęła niezwykłe sukcesy jako pisarka i działaczka społeczna. Jej życie jest przykładem na to, że determinacja i wiara może przezwyciężyć nawet największe przeciwności losu. Jak zacząć? Aby zastosować nauki Goddarda w praktyce, możemy zacząć od trzech prostych kroków. Pierwszy.
Stwórz jasną wizję. Zastanów się, czego tak naprawdę chcesz, pragniesz i wyobraź sobie to w najdrobniejszych szczegółach. Drugi krok to uwierz w swoją wizję. Wzmocnij swoje przekonanie, że to, co wyobrażasz sobie, jest możliwe. Trzeci krok to działaj zgodnie z tą wizją. Podejmij konkretne kroki, by przybliżyć się do swojego celu. Drodzy, dziękuję Wam, że zostaliście ze mną na koniec materiału. Mam nadzieję, że ten materiał pomoże, ponieważ każdy z nas ma w sobie moc, by stworzyć życie, o jakim marzymy. Wyobraźnia, wiara i działanie to kluczowe elementy sukcesu. Pamiętajcie, że nie ma rzeczy niemożliwych, są tylko te, w które jeszcze nie uwierzyliśmy. Przejmijcie ster swojego życia, kształtujcie swoje przekonania i działajcie świadomie, bo jak mówił Goddard, jesteś twórcą swojego życia. Dzięki, cześć.